Cześć, tu Kuba Leciej, a to mój kanał Kuba Testuje. Widzimy się po raz kolejny, ale dzisiaj mamy bombę. Tak zwany game changer. Coś, co zmieni twoje życie i wywróci je do góry nogami. Mod 5. Zapraszam. Moi drodzy, czym jest Mod 5? Mod 5 to patchbay, który ma bardzo dużo funkcji, które już są w tym momencie dla mnie w moim rigu niezbędne. Za chwilę o nich Wam opowiem, ale posłuchajmy trochę gitar. Mod 5 ma wiele zalet, które moim zdaniem są niezbędne do czystej organizacji pedalboarda. Ma 3 wejścia TRS i 3 wyjścia, czyli możesz rozszczepić 6 sygnałów, które wchodzą, wychodzą. Możesz ich używać jako sterowanie piecem, możesz ich używać jako wypuszczenie sygnału stereo na 2 piece, obojętnie, tak jak ja właśnie tego używam. Ale dodatkową zaletą jest taki mikro wzmacniacz słuchawkowy, który od razu bezpośrednio możesz używać słuchając to, co grasz. I w naszych plikach, które odsłuchujecie, tam jest taki ślad. Możecie posłuchać, jak bezpośrednio brzmi wyjście słuchawkowe. No ale chyba kluczową funkcją tego małego pudełka jest wgranie swoich 6 impulsów Impulse Response. Nie musisz kupować dodatkowych zabawek, które pozwalają na to, tylko masz gotową puchę z 6 impulsami, które wgrywasz lub które dostajesz od nich w prezencie, jakby w pakiecie. Są tu impulsy do basu i są tu oczywiście impulsy do gitary. Mam nadzieję, że pamiętacie, że w poprzednich odcinkach daliśmy Wam mega fajne impulsy i ja je oczywiście tutaj wgrałem, żeby odsłuchać to konkretnie. Jeszcze tylko powiem o systemie, którym dzisiaj prezentujemy ten sprzęt. Grają 2 piece, grają 2 symulatory kolumn z impulsami i wszystkie mają impuls pod tytułem Alnico Blue 2.
Słuchajcie, fajną rzeczą jest też to, że jest kilka opcji routingu tutaj. Dodatkowo masz możliwość zmienienia fazy w kablu, to jest po prostu odjazd, żeby po prostu nie było pętli mas i tak dalej, więc jakby całość sprawia, że jesteś gotowy po prostu tak. Przyjmijmy kilka scenariuszy. Jesteś gotowy grać tylko z deski, jeśli masz jakiś fajny overdrive, on może być preampem. To jest pierwszy scenariusz i to jest zawodowa rzecz. Jedziesz na koncert, po prostu płacą 5 dych, no to zabierasz tylko dechę i gitę, XLR-em wychodzisz do miksera gościa, powiedzmy overdrive 1, overdrive 2 to preampy, a tam już wychodzi kolumna z naszym impulsem. Druga opcja. Zostaje scenariusz taki sam, ale przez TRS-y wychodzimy do pierwszego pieca. Ostatnim efektem, który masz w łańcuchu, to na przykład tak jak u mnie jest w tym momencie reverb, który jest stereo. Lewą stronę daję na piec, prawą stronę daję na impulse response. Akustyk przyjmuje sygnał true stereo. Nie trzeba nosić drugiego pieca. To jest scenariusz, który mnie najbardziej zainteresował, bo VHT już od tego momentu zostaje w studiu. Scenariusz trzeci, scenariusz studyjny. Potrzebujemy jak najwięcej źródeł. Oprócz tego, że akustyk wystawi ci 16 mikrofonów, to być może tak jak ja masz swoje brzmienia ustawione, pilnowałeś tego, szukałeś latami, <laughs> żeby dobrze brzmiało. I ja mam akurat dwie torpedy. Na lewej stronie jest torpeda, na prawej stronie jest torpeda. Różnie to gra, skrajnie i tak dalej, ale potrzebuję jeszcze dodatkowych źródeł. Znowu XLR wychodzi do akustyka w studiu i masz trzeci sygnał. Do tego miksowanie plus mikrofon i masz płytę życia, chłopie. I oczywiście i o dziewczyny. I dziewczyny. Dziewczyny też nagrywają super płyty.
Jeśli podobał Ci się ten filmik, daj suba, daj lajka, daj dzwonek. My mamy wielką radość z tego, że możemy to robić i dziękujemy za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.